Siema, jeszcze raz widzowie, przepraszam, że wyjebało ten, ale aktualnie mamy remonty, w sensie nie remonty, tylko jakiś chłop przyszedł, który postanowił, no powiedział wyłączcie neta i mój dziadek wyjebał, nie mówiąc mi, że neta wywalił. A i serwer też wyjebało, a więc muszę jeszcze raz serwer odpalić. To więc już odpalamy. Tylko żeby znowu zmiennego IP nie było. Creme de la creme. Cześć Ewka. W sumie to jest A300 IQ mieć nick FK, bo może ktoś pomyśleć, że jak jesteś dziewczyną i masz FK, więc wiesz, Ewa.
Wow.
300 IQ. Cześć, cześć na streamku. Uciąg, mów głośniej, Paweł, bo jesteś nubem. Słuchajcie.
Super.
Trzeba czekać, aż się serwer odpali. IP wam nie pokażę, widzowie, bo nie jest tak dobrze. <clears throat> Możecie podanie napisać oczywiście, w opisie macie formularz do wypełnienia. Dobra. No, nie gramy na razie na Hypixelu, tylko tak sobie zrobić parkour. O, ale oczy, ała, za dużo graczy. Na początku zawsze jak włączysz, wchodzisz w Hypixela, to cię laguje strasznie. Wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Uff. Ole lag teraz poszedł. W sumie to dlatego pewnie, że gram na 1.17 teraz na Hypixelu, dlatego jeszcze mi się wszystko wczytuje. Patrz, Paweł, tu robisz coś takiego. Żartowałem.
Wow.
Tak, tu, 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 tu. Jaki jest twój rekord?
Nie wiem, chyba 30 ileś sekund.
Naprawdę cię słuchać. Gość, chłopie, głośno mówisz, ale teraz na live jesteś taki cichy, że ja pierdzielę.
No 20, znaczy 30 ileś mam rekord.
To słabo.
A ty ile masz? Lubię.
Już ci pokażę. Bo tam się dostać muszę. Czy muszę jakoś to sprawdzić? No kurwa, te lagi na 1.17 są tak do wyjebania, że ja pierdzielę.
Nie umiesz skakać po prostu.
Ale widzisz, jak cię chłopiec, nie? Na 1.8 to robię normalnie, no patrz.
Bo ty skaczesz tak, zamiast na ten, na półpłytkę się bardziej skacze.
Właśnie, że nie.
A na półpłytkę to ty.
Uff, dobra. <clears throat> W ogóle powiedzmy tak szczerze, że na wersji 1 chyba, nie wiem, w sumie 1.17 jest taką C wersją. Ja tam dalej wolę 1.8 i swoje. Czy będzie nowe IP? No i chyba będzie nowe IP, Paweł. Ty, w sumie jakim cudem?
Ta nowa IP jest pewnie. A to w sumie kompa też mi wywaliło wtedy, jak neta było? Ta jest nowa IP. Na Discordzie jeszcze muszę napisać im, że jak chcą, to jest nowa IP. Dobra, mają IP. Już się widzowie ten złączę, tylko muszę zmienić sobie ekran, żebyście nie widzieli na chwilę gry. Muszę wpisać nowe IP, bo jest. Kopiowałem, nie? Dobra, z IP nowe. Czy ja się jeszcze logować muszę? Ja pierdzielę. Sorki widzowie, że takie problemy techniczne. Ach, kochany Minecraft. Czy mi serio wziął net itemy? Ja pierdolę. Oj, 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 to się porobiło. W ogóle wracając, Paweł, co tam u ciebie takiego? Kim jesteś? Polakiem małym? Tak, co tak ogólnie tak u ciebie?
No nie wiem, no git chyba.
Co robił? Co to jest w ogóle tuf?
To jest taki inny stone, który kopie chyba 3 razy dłużej. I on jest bardziej pod ziemią, w sensie tam chyba...
Tak? Ale w sensie coś, ten stuf ci coś daje, czy...
Nie, nie wiem.
A, czyli nie wiadomo, tak?
Nie sprawdzałem aktualizacji 1.17. Powiem, że są jakieś aksolotle, masz fortunę na żelazo, jakieś gówna i tak.
A, czyli takie kupa, kupa, kupa.
No.
Co robimy tu? To fuck?
Ten chłop od lampy nie jest niewidzialny.
Nie, chyba go zabili. Czekaj, tam seta walnę, póki nikt nie gra.
Woda gra.
Tu jest tylko woda napisał. Czaja, czaja. Musimy to dzisiaj poszukać. Można w sumie iść do... Ile potrzeba było złota, żeby tradenąć? Paweł robi speedruna dzisiaj, do endu.
Ale co? Co?
Do endu idziemy.
Do piglinów jest ten?
Idziemy pierwsze do fortecy. Biblet Hub. A, ja mam ten, lidy z tego. To jest. Się mi lid przyda do konia. Czemu GM1 używałem? W sensie, jak to jest chyba dwójka, albo nie wiem. Bo mi itemy wzięło, bo mam czasami takie lagi, że wychodzę i mi nety bierze. Taki plugin. Nie wiem, czasami się tak dzieje. Ja muszę te pluginy jeszcze skonfigurować, bo są do wyjebania. Co nam potrzebne? Złoto nam potrzebne do tradowania, nie? Chyba z nimi.
Mhm.
Gdzie są moje bloki złota? A, tu są. Tepniesz? Nie wiem, woda, nie wiem, czy mogę tepać. Spełnić ankietę i co? Czekaj. Kto czeka, ten ma. Szymon, Szymon, dziękuję za subika. Bo to są półpłytki, tak nie. Co ja chciałem zrobić?
Chciałeś dać buty chyba.
Ta, buty chciałem zrobić, ale nie wiem, myślałem, że to mam te Iron T, nugget, w sensie Golden Nuggetsy. Jeśli tu nie chodzi o lagi, to chodzi o to, że po prostu <clears throat> jest chłop, który robi coś moim dziadkom i moi dziadkowie postanowili ten prąd wyłączyć w całym domu i wszystko wyjebało. Ale o dziwo mój komputer się chyba w chłopie w 7-8 sekund włączył. Jakoś nie czekaliśmy tak długo. Świnie kręcące się jakbym w pralce. Tarczy nie mam. Fuck. Tarcza by się przydała na nie, nie? Czym się szybciej rozwala to?
Motyką.
To liście są?
Są takie brodawki jakieś pośledzone. Coś.
Do serzy dziadka. Cześć, Alan W. Odpowiedzmy, Paweł, na jakieś ciekawe pytania.
Na przykład.
Jakiego rapera najbardziej lubisz?
Tak szczerze to nie wiem.
On, na tym poziomie ich mogę być, czy na niższy mogę zejść?
Jakby to działa tak, że jak masz półpłytkę, to ja się klepię z półpłytką.
Żartowałem. Ale te mi chyba pomogą.
Ja się klepię z półpłytką.
A świniaki mi chyba pomogą, nie? Ten ziomek.
No.
Masz. Oczywiście stream to obiad. Cześć, Hyper. Jaki anime najlepszy? Nie wiem, nie jestem w stanie teraz powiedzieć, bo jestem zdekoncentrowany. Nie, my gramy na survivalu i ty nie są z Game Moda, bo mi znikły itemy, dlatego sobie wziąłem z GMA. Bo miałem. Kij, że miałem tutaj enchanty na tym, ale już trudno. Dawaj więcej. Pokaż mi swoje towary, świniaku obsrany. Twój stary chrum chrum. Tak jak mówiłem, Alan. Co mi dał? Monka jest. Na te świniaki mogę zapolować. Siema, nubie.
Wiesz, jak się klepie? Robi się na 3, potem się daje takie... W sensie daje się tak, żebyś leżał na trzeciej kratce i je wtedy możesz bić.
Ile ich trzeba razy bić?
Najpierw daję pół... ta.
Co mi dał?
Raptora, żebyś leżał. Albo po prostu robisz tak, że wylewasz lawę.
I co mi dał w ogóle? Jakieś gówno. Siema, świnia. Palę cię. Ciebie też. Ciebie też. Ale poszłem jak Małysz, 102 metry. A.
No kurde, dlatego nie lubię tego loginu strasznie, bo to się strasznie dzieje. Nie wiem, co się dzieje teraz z serwerem, ale zawsze gdy się odpala, to się tak dzieje. Panie Pawle. Można kiedyś zrobić speedruna, o jest.
Nigdy nie robiliśmy speedruna, trochę źle wyszło.
No, w sensie spieprzyliśmy speedrunka całego, ała.
Ja już miałem wszystko, ale... O Boże. A to było drewno gaming.
Czyli co było potrzebne do speedrunowania, w sensie tak.
Bastion. Fortesa. Ja miałem już, byłem, chyba było tam 15 minuta, już miałem Bastion, już miałem prawie pałki, nie?
No.
Znaczy miałem chyba tam 4 pałki.
Alan Boone nie napisał nic, to się nazywa IQ.
4 pałki. Miałem i szłem do spawneru, nie? Bo znalazłem.
Speedrun noob versus pro versus hacker.
<laughs> No i uciekałem przed czarnym szkieletem, nie zauważyłem, że tam już jest koniec fortecy i potem do lawy. A nie miałem fire resistki.
Grubasie, dawaj mi oko. Ile jest procent szans na oko?
Nie wiem, pewnie 4.
To i tak już powinienem chyba dostać. <clears throat> To mi się przyda.